Dzisiaj będzie wyzwanie na barki, na przedni akton mięśni naramiennych. Sprawdzę wytrzymałość swojego przedniego aktonu. Jedno powtórzenie, 1 sekundę pauzy na 5 kg. Let's go! Więc postawa, jesteśmy wyprostowani, nogi wkręcamy w podłogę, stopy, robimy rotację zewnętrzną, żeby napiąć pośladki i ustabilizować miednicę. Napinamy brzuch, ściągamy łopatki do kręgosłupa, barki w dół i lecimy. Jedno powtórzenie, 1 sekunda pauzy. Here we go. Raz, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, już jest bardzo ciężko, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz. Już nie ma szans. Ręce są już martwe. Barki. Także 6 powtórzeń weszło. W samym początku jest łatwo, ale tak jak się już robi na 3-4 powtórzenia, już zaczyna wchodzić lekkie zmęczenie i każde kolejne powtórzenie bardziej już męczy. Daj znać, ile Tobie udało się zrobić powtórzeń. Na razie.